Pierwszy mecz tegorocznych rozgrywek drugiej ligi sezonu dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego Alba nie może zaliczyć do udanych. Chorzowianie potwierdzili zasadę, że spotkania z drużyną z Żor nie należą do łatwych.
Ja muszę powiedzieć, że sceptycznie podchodziłem tak do dzisiejszego meczu, do wyniku, dlatego że no strasznie nie, nie lubię takich, jak ja to mówię, laurkowych meczów, kiedy gdzieś tam władze miasta przychodzą, kiedy jest inauguracja, kiedy jest pełna hala i to jeszcze na swojej, na swojej hali, to takie mecze się bardzo ciężko gra. No, stało się jak się stało, no, jakiejś tragedii z tego nie robimy, to jest początek rozgrywek. Spotkanie było wy-, wyrównane, ale myśmy mieli swoje szanse i trzeba je było wykorzystać. No, głupota moich graczy w kilku momentach była nie, niewyobrażalna. Przegraliśmy dwoma punktami, a proszę sobie przypomnieć sytuację, kiedy najstarszy, najbardziej doświadczony zawodnik Morawiec dostaje przewinienie techniczne, które kosztuje nas dwa, dwa rzuty trafione i piłka z boku. No więc więcej nie trzeba tego komentować. No i jeszcze parę drobnych innych sytuacji. Myślę, że niektórzy zawodnicy e, powinni zejść troszeczkę na ziemię i, i te me-, ten mecz i jeszcze kilka następnych pozwoli nam zweryfikować, e, powiedzmy nasz stosunek do nich, przynajmniej do tych, do tych, którzy mieli tutaj w cudzysłowie za gwiazdy robić. No i jeżeli sytuacja dalej będzie tak wyglądała, to się z paroma osobami jeszcze rozstaniemy.
Pomimo wzmocnienia kadrowego Alba nie miała pomysłu na grę i uległa nieznacznie hawajskim koszulom siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu siedmiu.
Był to mecz walki, był pojedynek na pewno taktyczny, ale zadecydowały, wydaje mi się, umiejętności pojedynczych zawodników, którzy no, nasi w końcówce po prostu lepiej to wykorzystali. Natomiast też pewnym czynnikiem jest szczęście, no my dzisiaj go mieliśmy więcej. Dobrze przepracowaliśmy okres przygotowawczy, zakładałem, że no, spotkanie będzie z wynikiem, który będzie otwarty do samego końca. No, nie przypuszczałem, że aż, aż tak długo, aczkolwiek no, no, yy, Alba jest bardzo groźnym zespołem, także to zwycięstwo nas ogromnie satysfakcjonuje.